No na pewno trzeba doceniać ten punkt na trudnym terenie dzisiaj. Uważam, że zespół naprawdę zagrał dobry mecz, jeżeli chodzi o organizację gry, zarówno z piłką, jak i bez piłki. Także tutaj jesteśmy, jesteśmy zadowoleni. Tak jak powiedziałem, dopisujemy kolejny punkt z, na, na wyjeździe. Tak jak powtórzę jeszcze raz, na trudnym terenie. Wiemy, jak Polonia Bytom tutaj punktowała. Dodatkowego smaczku dodawało fakt, że był to mecz derbowy. Więc gratulacje dla chłopaków. Tak jak powiedziałem, punkt na wyjeździe dzisiaj jest dla nas cenny i przygotowujemy się już od jutra do kolejnego środowego spotkania z Kaliszem. Dziękuję.
O, na wstępie na pewno chciałbym podziękować zawodnikom i sztabowi szkoleniowemu, bo praca wykonana w mikrocyklu treningowym była bardzo dobra, krótkim i w poprzednich. To wpływa na to, że mamy szósty mecz bez porażki, szczególnie sztabowi szkoleniowemu, który wykonuje pracę w naszym treningu taką złożoną, ma bardzo dużo zadań, często też takich fizycznych i trzeba to, trzeba to po prostu robić. Nasz trening jest bardzo złożony, więc ja o nich też pamiętam i myślę, że zawodnicy dzięki temu się rozwijają i, i gramy jak gramy, czyli widowiskowo do przodu. To też jest plus i często tych osób nie widać, więc warto im tutaj podziękować. W warunkach, jakie mamy, możliwościach dla nich, naprawdę wykonują tytaniczną, tytaniczną robotę. Jeżeli chodzi o spotkanie, to jeśli chodzi o taki aspekt mentalny, to myślę, że dobrze weszliśmy w pierwszą połowę zarówno jak i w drugą. Chcieliśmy wygrać to spotkanie, byliśmy drużyną, która optycznie przeważała, byliśmy drużyną, która miała nastawienie na to, żeby kreować w ataku i mieliśmy do tego swoje dogodne sytuacje. Trudno nie wpadło, wpadnie w następnym meczu. Czas wygrać na wyjeździe, będziemy robić wszystko, żeby to kolejne spotkanie przechylić na swoją korzyść. Myślę, że w defensywie tak samo jak i w ofensywie przeciwnik nie miał za wielu sytuacji. Kotłowało się tam może z dwa razy, ale to nie były jakieś groźne sytuacje w porównaniu z naszymi. Jesteśmy zadowoleni z tego, że ta gra jest dobra, jesteśmy niezadowoleni z tego, że po prostu nam nie wpadło, bo uważam, że dzisiaj byliśmy lepszym zespołem i powinniśmy to wygrać.
Jesteśmy po meczu Polonia Bytom, G K S Jastrzębie. Ze mną zawodnik drużyny Polonii Bartosz Farbiszewski. Bartek, dzisiaj spotkanie derbowe kończy się, myślę, dla was niedosytem, bo mecz dobry w waszym wykonaniu, natomiast do bramki nic wpaść nie chciało.
Tak, dokładnie. No, mecz derbowy rządzi się swoimi prawami.
Myślę, że ta pierwsza połowa oczywiście jest do przeanalizowania, ale myślę, że powinniśmy też e, jeszcze lepiej gdzieś tam e, zagrać nią. W drugiej połowie już lepiej to wyglądało, jednak e, no, ta piłka nie chciała wpaść do bramki.
Piłka nie chciała wpaść także do waszej bramki. Mecz na zero z tyłu, ty jako obrońca zapewne możesz być mimo wszystko zadowolony z tego, że te czyste konto udało się zachować.
Tak, na pewno. No, to był e, jeden z naszych celów. Oczywiście ten niedosyt ciągle jest, ponieważ każdy mecz chcemy wygrywać, szczególnie e, o takiej randze. Więc e, cieszy, cieszy to zero zero z tyłu, jednak jest ten niedosyt.
Tak jak powiedziałeś, mecz derbowy rządzi się swoimi prawami. On się także swoimi prawami rządzi na trybunach. Dzisiaj kibice przez okrągłe dziewięćdziesiąt minut gorąco was dopingowali. Jak wy to w ogóle odbieraliście i czy też to dla was stanowiło mocne wsparcie?
Tak, na pewno w każdym momencie było ich słychać. E, Dziękujemy za to, ponieważ czasami przychodzi cięższy moment na boisku i naprawdę ci kibice są dwunastym zawodnikiem.